Siema, ja jestem oczywiście Max, witam Was dzisiaj w kolejnym odcinku z serii Tygodnia na Maksa. Dzisiaj y, przed nami ciekawy odcinek, ponieważ y, posłużymy się konfiguratorem nowej Dacia Duster. Zobaczymy, jakie są ceny, jakie są dodatki, jakie są wersje wyposażenia i przede wszystkim napędy. Y, więc zapraszam Was na ten ciekawy odcinek, no i oczywiście posłużymy się dzisiaj moim komputerem. Zapraszam na odcinek. No okej. Jak widzicie, mam już komputer przed sobą, widzicie mój ekran. Y, Jesteśmy oczywiście na stronie Daci. Y, Przede wszystkim aktualnie, kiedy to nagrywam, trwają dni Dustera, więc już na samym wejściu na stronę Duster nam się pokazuje. Y, Przejdźmy sobie właśnie do menu, gdzie znajdziemy właśnie konfigurator. Mamy konfiguruj. No i przechodzimy do konfiguratora. Pierwszą z wersji jest Essential, jak widzicie, za niespełna osiemdziesiąt tysięcy złotych. Przypominam, że kiedy Duster czy debiutował, czy już był na rynku dziesięć lat temu wraz z pierwszą generacją właśnie Dustera, yy, kosztował trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset złotych i naprawdę wtedy to była trochę inna cena i inna kasa. Yy, natomiast tak jak widzicie, teraz nie jest to już tak tani samochód. Natomiast rozpiętość cenowa wersji wyposażenia nie jest bardzo duża, ponieważ wahają się one o y, niespełna dwadzieścia tysięcy złotych, tak naprawdę czternaście tysięcy złotych jest to różnicy. Dobra, najpierw sobie przejdziemy przez tą podstawową wersję, która jest dostępna tylko z, jak widzicie, już litrowym silnikiem y, i tylko z instalacją L P G, jest Eco G, stukonne właśnie z manualem, y, które ma moment obrotowy sto sześćdziesiąt niutonometrów i właśnie manualną sześciobiegową skrzynię biegów. No dobra, no to wybieramy ten napęd. To jest, pamiętajcie, tak jak widzicie, wersja na dole od dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych miesięcznie. Taki mamy sobie oto, yy, takiego mamy sobie oto Dustera. Yy, zobaczmy, co on oferuje. Mamy dwa kolory do wyboru za dwa tysiące siedemset złotych. Już widzę, jak do podstawowej wersji dobieram sobie coś takiego, ok. Mamy stalówki, do których, szesnastki stalówki, do których nie jesteśmy w stanie dokupić żadnych kołpaków w standardzie. Yy, no i podstawową tapicerkę już teraz zobaczymy, jak wygląda yy, to wnętrze tego naszego Dustera. Ok, mamy już dość fajnie wyglądające fotele. To są te, które już są znane z poprzednich Daci i one są naprawdę dość przyjemnie wygodne. Kierownica, która już jest w pełni wielofunkcyjna. Natomiast nie mamy tego z boku pilota do radia, bo radia tutaj nie ma, jak widzicie. Jest tylko pusta zaślepka, tutaj poniżej także same zaślepki na przyciski. I z tego, co widzę, nie mamy klimatu. A nie, chyba jest klimat, to chyba jest przycisk A C. Zaraz zobaczymy w opcjach, bo niestety ten konfigurator nie jest na tyle wyraźny, jak być powinien. Yy, No dobra, przejdźmy sobie dalej. Z ważniejszych rzeczy, no to już mamy elektrykę szyb, elektrykę lusterek, yy, więc nie jest to już yy, tak okrojone auto, jak bywało kiedyś. Yy, ciemna podsufitka, co zawsze daje dość fajne wrażenie, to najważniejsze. Yy, no nic tutaj takiego nie wymyślimy. Dobra, idziemy dalej. Zobaczmy, jakie on ma opcje i czy on ma klimat. Stawiam, że ma, bo wydaje mi się, że tam jest napisane A C. Yy, a czy tutaj właśnie jesteśmy w stanie to zobaczyć? Yy, szukamy, szukamy, szukamy. Okej. Mamy przede wszystkim system multimedialny z Bluetoothem, czterema głośnikami, tylko on po prostu nie ma yy, wyświetlacza. Naprawdę mamy już czujniki parkowania z tyłu w tej. Łe, nawet czujniki parkowania ona ma z tyłu, no to fajnie. Yy, I tak rzeczywiście jest klimatyzacja, już ją tutaj widzę, mamy klimę manualną, ale jest. Najważniejsze. Yy, dobra, rzeczywiście fajnie, nie jest to już tak podstawowo źle wyposażony samochód, yy, jak to bywało kiedyś. Yy, myślę, że to naprawdę dużo już nam daje. Yy, no i jest to samochód, pamiętajcie, za osiemdziesiąt tysięcy złotych niecałe. Dobra, co możemy do niego dobrać? Tu są generalnie akcesoria z tego, co widzimy. Nie ma tutaj wyposażenia dodatkowego. Yy, chyba że coś powinienem. Nie, tak naprawdę nie ma tutaj nic takiego wyposażenia typowo. Yy, tylko właśnie z tego, co też znany teraz jest Duster, czyli te dodatkowe YouClipy, gdzie możemy sobie domontować jakiś uchwyt na napój, uchwyt na tablet. No to jest spoko, trochę podróba Simply Cleverów i myślę, że przy cenie Daci nikt na to nie będzie zwracał tak naprawdę uwagi. Yy, No i mamy osiemdziesiąt tysięcy złotych za naszego Dustera. Dobra, przejdźmy sobie może do jakiejś ciekawszej wersji. Nie chcę brać najbogatszej, bo to nam trochę zepsuje tak naprawdę to, jakie opcje możemy do niego dobrać. Więc weźmy tę pośrodkową wersję, która nazywa się Expression. Mamy konfiguruj. O, i tu mamy jakiś fajny na-, wybór napędów. Mamy tak, y, oczywiście litra y, z gazem sto koni. Dalej mamy ten już znany silnik T C E sto trzydzieści, czyli po prostu jeden trzy T C E o mocy stu trzydziestu koni, które jest w manualu tylko i wyłącznie, zaś już też z napędem na cztery koła, y, co jest, y, fajne dla Dustera, bo nie każdy taki mały S U V jest dostępny z napędem na cztery koła. Też jest to już mild, mild Hybrid, y, więc jest to miękka hybryda. Natomiast też możemy sobie już jako najwyższa wersja za bagatela sto jedenaście tysięcy złotych wziąć sobie napęd Hybrid sto czterdzieści. To jest na pewno ten napęd Renault, bazowo na silniku jeden sześć wolnosącym, który to nie jest demonem prędkości, ma tą pogiętą, dziwną skrzynię kłową i jego nie chcę brać, żeby nie zepsuł nam też rankingu. Weźmy sobie ten napęd sto trzydzieści, ja takim autem jeździłem, nie w przypadku Dustera, zaś samym silnikiem. I jest to napęd, który zdaje sobie sprawę, że do Dustera jest zupełnie wystarczający. Auto już wygląda fajnie, jak widzicie, nie jest to na samych plastikach, już nie jest na stalówkach. Fajnie nam wygląda i więcej kolorów nam się pojawiło do wyboru. Tu już myślę, że możemy się pokusić o ten znany z poprzedniej generacji Dustera, fajny taki miedziano-brązowy kolor.
Felgi to już są siedemnastki, zaś do wyboru nie mamy ich żadnych tak naprawdę. I tapicerka też to już jest, y, narzucona nam z takim niebieskim materiałem po środku. Y, po-, powiększmy sobie ten ekran, zobaczymy, co już tutaj mamy. Mamy już cyfrowe zegary. Oczywiście tylko na środku jest wyświetlacz, bo jak widzicie po bokach jest to nadal, y, deska jakby rozdzielcza, która ma po prostu wypełnienie, y, takimi mniejszymi wyświetlaczami. Tu już jak widzę są cztery szyby w prądzie. Mamy już ten większy ekran, który ma już ten, y, nowy system. Y, poniżej także ma obsługę klimatyzacji, y, automatycznej już tutaj tak naprawdę, bo poniżej, gdzie tam wcześniej był panel obsługi, mamy, y, po prostu schowek. Y, także ten jeden z YouClipów, y, tutaj przy tym przypadku miejsce na telefon. Y, szkoda, że tego miejsca na telefon nie ma w tej bazowej wersji. Y, dobra, no z tyłu się dużo nie zmieniło, poza tym, że mamy elektrykę szyb. Nic tutaj nas więcej nie zadziwi. Pokażcie mi natomiast, bo tu już na pewno będziemy mieli jakieś opcje, co tutaj mamy do wyboru. Mamy tak, pakiet zimowy tysiąc dwieście złotych, y, kierownica podgrzewana i wtedy też mamy przednie fotele podgrzewane. Yy, koło dojazdowe i jakiś jeszcze większy system dziesięciocalowy. Dodajmy go, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mhm, mhm, mhm. Czy to jest większy ekran, czy to jest jakiś inny system? Nie, to jest chyba po prostu inny s-, chociaż czym to się różni? Okej, mamy na pewno inne głośniki. Aha, okej, i on ma wtedy po prostu już, do, już ma fabrycznie nawigację, bo ten pewnie fabrycznie nawigacji nie ma, tylko za sprawą Android Auto, mm, albo Apple CarPlay. Dobra, y, przechodzimy dalej. No i tutaj mamy akcesoria zewnętrzne. Taki samochód wyniósłby nas stówkę. Jest to już fajny napęd, y, ponieważ nie jest to po prostu liter, który chodzi jak chce. Y, natomiast, y, mówię, jest to już też fajne auto, bo ono już nie wygląda tak tragicznie. Y, pokażcie mi osiągi właśnie. zero sto dziewięć dziewięć sekundy, dobry czas. sto osiemdziesiąt prędkość maksymalna, szkoda, bo trochę mało. I o, z tyłu co ciekawe mamy bębny w takim aucie. Ale ja, ja myślałem, że już taki sto trzydziestokonny silnik powinien mieć troszkę, troszkę mocniejszy ten, ten napęd. Mm, a, zobaczcie, to nie jest jeden trzy, które już dobrze znamy, tylko to jest ten nowy napęd jeden dwa. Nie, nie, nie wiedziałem, że Duster go ma i w przypadku Mild Hybrida myślałem, że ten napęd będzie tylko pod hybrydy plug-in. Zobaczcie, jestem w szoku, ale to też przez to, że Renault jakby tam na wyborze napędów nie pokazuje nam, jaka to jest pojemność silnika. Yy, to właśnie jest o tyle wada, że nie wiemy, jaką, jaki mamy napęd. Dobra, yy, ostatniej konfigurujemy takiego Dustera na pełnym wypasie, zobaczymy, ile taki Duster nas wyniesie. Yy, więc bierzemy sobie wersję, no Journey jest niby tańsza, ale jest dalej, a Extreme jest niby ta, jest droższa. Yy, Extreme pewnie jest bardziej pod, pod teren. Dobra, weźmy sobie taką bardziej bulwarówkę z tego zróbmy. Yy, bierzemy tym razem już hybrydę pełną, yy, sto czterdziestokonną.
Felgi mamy te same, lakier mamy ten sam. Do wyboru tutaj mamy już jednak wyższe felgi, bo są to osiemnastki, natomiast wzór jest, myślę, że bardzo bliźniaczy. W środku, poza tym, że zmieniliśmy sobie skrzynię, więc naturalnie mamy tym bardziej już inny wolant do tej skrzyni, bo tam jednak były manualne skrzynie. Okej. Przechodzimy do... Okej, tu mamy pakiet parking z czujnikami z przodu, z tyłu oraz z boku, z kamerą multiview, czyli pewnie coś w stylu trzysta sześćdziesiąt stopni i martwym polem. No i do tego też pakiet zimowy, ok, wszystkie opcje sobie dodajemy. Yy, I pokażcie mi cenę tego. Tych akcesoriów nie dobieram. Dustera za sto dwadzieścia trzy tysiące pięćset złotych. Ja myślę, że generalnie ta hybryda się tutaj zupełnie nie opłaca, bo ten napęd, bo to nie jest plugin, więc i tak na prądzie nie przejedziecie nim wiele. Yy, a na a spalanie tego chyba jest cztery, Duster niby, Dacia niby sugeruje nam, że ma palić cztery litry, natomiast tamten napęd jeden dwa i tak będzie nam palił około pięć i pół sześciu litrów, więc wydaje mi się, że dopłata do tej hybrydy zupełnie tutaj nie ma sensu. Gdyby to był plugin, jak najbardziej. No ale w tym przypadku myślę, że to zbyt dużego sensu nie ma. Pokażcie mi jeszcze ten napęd w Extreme. Nie, Extreme ma dosłownie, dosłownie to samo do wyboru, więc to też warto zaznaczyć. Natomiast czy on ma coś więcej do wyboru? Ma inne felgi i ma też felgi do wyboru siedemnastki i osiemnastki, okej. Yy, takie same jak tam tak naprawdę. Ma trochę inne detale, bo zobaczcie, że tutaj lusterka i wykończenie wnętrza jest w takim złoto-miedzianym kolorze, trochę podobnym dla Cupry. Zresztą tak samo wygląda wykończenie tapicerki. Okej, ale no, wiele się to nie różni generalnie ta wersja od tamtej. Czy tutaj mamy coś do wyboru? Pakiet Techno, która ma automatyczny hamulec ręczny i tylko tyle tak naprawdę. Zobaczcie, ta wersja tak naprawdę trochę skok na kasę. Yy... A cena tego auta to sto dwadzieścia siedem tysięcy i dwieście złotych. Uważam, że konfigurator Dacia Duster jest całkiem sensowny. Uważam, że ten samochód za to, co oferuje, oczywiście nim nie jeździłem, nie mogę się wypowiedzieć, jeżeli odezwę się do Daci i będzie chciała mi taki samochód użyczyć na przejażdżkę, to chętnie Wam to nagram. Natomiast myślę, że ten samochód jest naprawdę dobrze wyceniony na ten rok i nie jest przedrożony. Uważam, że przedrożone są poszczególne wersje czy napędy, może bardziej właśnie wersja, czy ten napęd hybrydowy. Yy, oczywiście wiem, że to jest hybryda, ona musi więcej kosztować. Yy, całe zaprojektowanie tego od początku do końca jest drogie i kosztuje. Yy, natomiast uważam, że w przypadku takiego auta, jakim jest Duster, zupełnie nie ma to sensu i myślę, że ten napęd hybrydowy nie będzie się za bardzo sprzedawał. To przynajmniej moje zdanie. Przechodzimy do tych cotygodniowych memów. Teraz przechodzimy oczywiście do tych cotygodniowych memów. <laughs> Za niedługo mam urodziny, także zrobiłem wam specjalnie ciasto. <laughs> <laughs> Na zdjęciu widzimy jeden z jakichś takich chyba pierwotnych radarów w Polsce i gwiazdę pewnie tamtych czasów, czyli Czesia. Oczywiście ja wiem, kim był Czesio, tak naprawdę tata mnie na tym zupełnie wychowywał yy, od początku do końca i dziesięć lat temu mieliśmy nawet maskotkę Czesia. Yy, Czesio zajumał fotopstryczek. No myślę, że powinien nie jeden z Poznania zajumać. <laughs> Mamy Audi i B M W, gdyby tylko wiedzieli, że Francuzy się psują i elektryka nie działa. Citroen Renault. Szczerze wam powiem, że nie mam Citroena już ponad trzy miesiące. Jeżdżę z Maxem, jestem z niego zadowolony. Złego słowa nie mogę o nim powiedzieć, ale jednak brakuje mi tego czegoś, co miała Cytryna. I mimo, że wiecie, mam S-Maxa na wielkich balonowych oponach, które naprawdę i zawieszenie, które jest tam niewybite, yy, dobrze wszystkie nierówności przejeżdża, nic nie wali, yy, samochód świetnie się prowadzi, to nadal to nie jest Citroen i nadal brakuje mi tego czegoś. Nie mówię o tym, że brakuje mi komfortu, tylko brakuje tego czegoś, co ten Citroen mi dostarczał. I naprawdę, mimo tego, że miałem z nim różne dziwne akcje, sytuacje i że czasem nie dawał mi spokoju, to jednak yy, bardzo dobrze go wspominam i myślę, że szczerze każdemu bym C pięć polecił, bo jest autem w śmiesznej kasie i jeżeli nie traficie na zajechany egzemplarz, to są to naprawdę świetne auta. To już oczywiście wszystko w tym odcinku Tygodnia na Maksa. Bardzo Wam dziękuję oczywiście za oglądanie. Dajcie znać, czy Wy rozglądacie się za nowym Dusterem, jaką widzicie dla niego konkurencję. Dzięki, na razie, cześć i czołem. Widzimy się oczywiście już za tydzień o dwudziestej na kolejnym odcinku serii Tygodnia na Maksa.